Szanowni Państwo, jest godzina 9:09. Jesteśmy z Michałem Bukowskim tutaj w eterze. Jest trochę smutno i tak refleksyjnie bym powiedział, prawda?
Tak. Tak. Czy ja mogę też sobie tak potrącić mikrofon, jak ty sobie potrąciłeś na początku, tak? O.
Możesz, ale to jest takie potrącenie, które jest też smutne i takie nie za bardzo. Nie wiem, czy nie powinniśmy dzisiaj skończyć tego odcinka wcześniej.
Dobra, dziękuję bardzo ci.
To wiesz co, ale za... Także proszę Państwa, niestety do widzenia. Także przepraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem poprowadzić wreszcie sam, wreszcie mogę powiedzieć to, co uważam. Wreszcie nie ma naprzeciwko mnie tego faceta, który... Dzień dobry, Darku. Witam Cię na naszym codziennym spotkaniu.
Czy to jest improwizacja jakaś?
Tak, to była jakaś improwizacja. Zupełnie żeśmy się nie umówili. Ty powiedziałeś, że jest smutno. I ja w to wszedłem.
No dobra, ale to dobra.
Podbiłem to, że jest smutno. Ty wyszedłeś, ja wyszedłem. To ty co mogłeś zostać albo wyjść? No to wyszedłeś.
Zdecydowałem, żeby wyjść.
To ja zdecydowałem wrócić. Mogłem zdecydować, żeby nie wrócić.
O to chodzi.
Rozumiesz? I żeby się nie bać tego i żeby teraz nie mieć takiego poczucia, o Boże, wróciłem, muszę teraz to spuentować, bo Darek wyszedł, poszedł. Ja zacząłem znowu coś robić, ty zacząłeś coś robić i nie mamy poczucia, że to musi być koniecznie śmieszne, dobre i iść do przodu.
No dobra, ale właśnie, bo rozmawiam...
Czego ludzie boją się najbardziej?
No.
Poza wystąpieniami publicznymi.
No nie wiem, no nie, no.
No, ale nie tak naprawdę, no.
Ja uważam, że boją się, że ich potraktują, że ktoś jest głupi, oceny, opinii negatywnych na swój temat.
Tak, tak. Czyli boją się oczywistości, że to, co będą mówić, jest oczywiste, że nie są mądrzy, że spotykają, że przychodzą jako handlowiec, czy są w rodzinie, czy siedzą na tych świętach, a ty, Grzesiu, co? A ja chyba nie mam nic do powiedzenia, nie jestem mądry. Muszę mieć jakieś zdanie. Chociaż o polityce byś coś powiedział, nie interesuje mnie to. Piłka nożna, no musisz mieć, Grzesiu, jakieś zdanie, tak? Czyli pierwsza rzecz to boimy się...
Czy akurat Grzesiu?
Misiu, Michałku, Michałku, Dareczku, tak mi Grzesio wyszedł akurat, no nie wiem co.
A.
Przepraszam, Grzesiu, wszystkich, jeśli się obraziłem.
No dobra, no to oczywiście żarcik.
Tak? Ale pierwsza to jest oczywistość i druga, o której mówisz, to jest śmieszność.
Mhm.
Ja uwielbiam patrzeć, jak ludzie kartę przykładają w sklepie i mnie, zwłaszcza w dobrym sklepie, bo tam w Biedrze to jeszcze jakoś dadzą radę, ale pójdź do takiego dobrego sklepu i karta jak nie przychodzi.
Nie idzie coś? No tak, tak.
O, bo to nie ta, a to mam, a bo żona nie przez... Jak się wywalą, to bolesne akurat, jak idą, się wywrócą do autobusu i wstają.
Tak, tak.
Ha, nie, to nie, wszystko jest okej. Nawet oglądałem jakieś takie głupie pranki teraz tam, wywróciła się, ktoś, baba się wywróciła, pierwsze co uśmiechnęła. Przepraszam za baba, chłop, przepraszam, chłop też się wywraca. Czyli boimy się oczywistości i śmieszności. Budujemy wokół siebie jakąś...
No dobra, ale poczekaj, jak to się ma z drugiej strony, bo jak to się ma do takiego uważnego, mówiłeś, obserwowania ludzi, reagowania na różne sytuacje. Rozumiem, że po prostu jeżeli identyfikuję w sobą...
Ma się to tak, że jeżeli ja się na tym skupiam, to ja obserwuję siebie.
Okej.
Ja patrzę, co się ze mną dzieje.
Dobra, czyli nie myślę o konsekwencjach.
Ja nie myślę o tobie, tylko myślę o tym, czy teraz, tak, czy ty na mnie patrzysz, czy ty dobrze, czy ja dobrze powiedziałem, czy źle powiedziałem.
Okej. Ćwiczeniowo. Podoba mi się to, ale to zobacz, bo to trochę takie treningowe też jest, bo ja rozumiem i mogę sobie wyobrazić taką sytuację, że komuś jest na razie trudno połączyć jedno z drugim, czyli być spontanicznym i całkowicie i jednocześnie w procesie, to sobie chyba można dać taką, tak mi się wydaje, taką dyspensę, z całym szacunkiem do dyspensy, że dziś się po prostu ćwiczę.
I ułożonym, to znaczy w procesie. Nie podoba mi się to, co mówisz. Zupełnie. Bo rozdzielasz jakby dwie rzeczy.
No ja się tak...
Chcesz mi powiedzieć, że proces to proces, a spontaniczność to spontaniczność.
Nie, po prostu, wiesz co,
A ja chcę powiedzieć, że to jest jedno. To znaczy, to nie jest tak, że ja idę procesem, idę procesem.
może,
Dobra, teraz będę chwilę spontaniczny.
no dobra, ale wiesz co, Michał, ale ja powiem coś takiego, jeżeli, tak mi się wydaje, może to jest trochę inaczej u mnie, ale mi się tak wydaje, że jeżeli ja cały czas się boję krytyka w sobie wewnętrznego, albo realnie boję się zewnętrznej krytyki i trochę całe moje życie jest podporządkowane tym sygnałom krytycznym
To ma być... Co więcej, nie przyznaję się do tego, bo przyznać się do tego to jest słabość.
i nie przyznaję się do tego, to jakby, no tak, ale mnie osobiście pomogłoby coś takiego.
Ja buduję wokół tego nawet konieczność takiego.
Spróbuję dzisiaj treningowo, trochę tak jak z tym coachingiem, couchingiem. Możemy dziś popełnić błędy, prawda? Czyli trochę tak, zostawmy to, że błąd niesie za sobą często zły wynik, tylko skupmy się na doskonaleniu umiejętności wyciągania wniosków z błędów, a to znaczy dajmy sobie do tego błędu prawo. Trochę nawet kosztem wyniku, bo przecież czasem tak jest, że idę sobie, prawda?
No, absolutnie tak musi być.
I trochę sobie tak wyobrażam, jeżeli ja się czegoś bardzo boję, to sobie mogę powiedzieć, dobra Darek, dzisiaj idę na to spotkanie i w dupie mam co będzie, niech się wywali, trudno, nie będę miał tego dealu, ale potrenuję swoją spontaniczność.
Tak.
To nie jest...
To jest bardzo dobre, no, i bardzo trudne równocześnie i często bardzo niemożliwe ze względu na to, że to jednak jest klient, jednak jest proces. Ludzie sobie mówią, będę sobie ćwiczył na tych, co mnie lubią, to jak się...
No właśnie.
Ja jednak jestem zwolennikiem tego, żeby to ćwiczyć po pracy, w cudzysłowie, czyli nie na klientach, żeby mózg się przyzwyczaił do nowego torowania, żeby sobie wytorował nowe sposoby, żeby tam wyeksperymentował sobie swoje nowe zachowania i potem przygotowany mózg, żeby wrócił w ten proces i w sposób naturalny on zaczyna inaczej rozbijać te.
Okej. No tak. Okej. No tak. Good point. Nie, to teraz myślę, że też bym tak zrobił, to znaczy, no pewnie w którymś momencie być może gdzieś muszę zaeksperymentować w takiej sytuacji już nie treningowej, ale już po treningu.
Tak, tak, ale dopiero wtedy, kiedy on, że tak powiem, zrobił swoje pompki, zrobił swoje brzuszki, zrobił swoje.
Okej. No dobra. Czy coś jest jeszcze takiego, co...
Jest. Na przykład jest taka rzecz, którą znów, tak jak pytania otwarte intelektualnie, wszyscy się zgadzają, ale nie bardzo potrafią z tego korzystać. To jest tak zwana zasada tak i.
Mhm.
Ona bardzo mi fajnie rezonuje z sytuacją obiekcji, które mamy w Sandlerze.
Jestem świeżo po szkoleniu, na którym byli bardzo doświadczeni handlowcy, długoletni, pracujący w znanej polskiej firmie, korporacji, znaczy z polskiego rynku korporacji. Wszystko wiedzą i tak dalej. I oni do mnie mówią, jak my mamy zbijać obiekcje, jak my mamy kruszyć obiekcje, jak mamy walczyć z obiekcjami.
Mhm.
Ich język marketingu i szkoleniowych trenerów już im wdrukował sytuację walki, oni nawet inaczej nie myślą.
Mhm. Tak.
Co więcej, mówią do mnie, czy możemy na tym szkoleniu siąść i wypisać argumenty merytoryczne, intelektualne do naszych obiekcji.
Tak.
No i ja siadam i mówię, nie możemy, bo problem się zaczyna 2-3 kroki wcześniej, bo wy mówicie o objawach, a ja bym popatrzył na przyczynę. Jeżeli ja jestem w zasadzie tak i, czyli już żeśmy mówili, że wszystko jest propozycją, ja tę propozycję przyjmuję, widzę ją, przyjmuję ją i muszę z nią coś zrobić, chcę coś z nią zrobić, chcę wziąć odpowiedzialność, chcę dodać, rozbudować.
Mhm.
Nie chcę powiedzieć tak i nie zgadzam się z panem, moje jest lepsze.
Nie rozumiem.
Tak i co możemy zrobić, co mogę zrobić.
Okej.
I to jak i jednocześnie, ale i, ale już, ale i, ale i, ale i, widzisz?
Albo tak i jednocześnie muszę.
Muszę wziąć odpowiedzialność, chcę wziąć odpowiedzialność, chcę dobudować.
To jest taka zasada, technika, to, czy reguła, nie wiem, czy pamiętasz, reguła Alena.
Pierwszy raz to słyszałem jako Alena, zamień A na i, E, ale, ale na A i ta, a jednocześnie.
A Alena A. A jednocześnie.
I teraz oczywiście cała masa ludzi szybko to przyswaja, nie zmienia mindsetu, tylko zmienia język.
Tak.
To już jest dobrze, bo to idzie od języka, tak? Tak jak mówimy, tak potem nasze myślenie się układa, tak przynajmniej mówią teoretycy lingwistyczni.
Mhm.
Natomiast i widzisz, jest taki moment, że zgubiłem wątek i chciałem powiedzieć, że kilka lat temu bym pewnie był przerażony, miałbym pustkę w głowie i teraz jest to, prawda?
No nie, ale nie, poczekaj, bo tak. I teraz właśnie możesz z tego zrobić wartość.
Nie wpadam w panikę, w której tracę wątek, nie wpadam w panikę, w której nie wiem, co powiedzieć, nie wpadam w panikę, w którym faktycznie się okazuje, że mój produkt nie bardzo.
Tak. No dobrze, ale nie, bo to tak i to tak się.
Przyjmuję twoją obiekcję i to w Sandlerze też mam przecież bardzo silne, przyjmuję ją, zaopiekuję się nią, ona jest dla mnie ważna, ja ją widzę, natomiast nie będę z nią walczył, bo ona jest twoja. Interesuje mnie, co możemy z nią zrobić razem, wspólnie porozmawiać, a nie, że tak, ale wie pan tanio, jak pan z drugiej strony spojrzy, to już nie tak drogo.
No nie, bo mi się, wiesz co, mi się w tym. Bo to trochę oczywiście uproszczenie, bo to wiesz, od wielu lat ludzie mówią przyjmij, zaopiekuj się obiekcją, bullshitting i tak dalej.
Kłopot polega tylko na tym, że znaczy jakby trudność tego, może nie atrakcyjność tego, co ja opowiadam, polega na tym, że teraz powinienem wyjąć skrypty i moglibyśmy je zrobić i wszyscy bylibyśmy zadowoleni.
Pytanie, co to znaczy, no nie?
Zabawa polega na tym, że dopiero ćwiczenia, regularne ćwiczenia tej improwizacji, bo każdy ma inaczej w głowie.
Indywidualne doświadczenie tych samych ćwiczeń bywa bardzo różne, o tak chcę powiedzieć.
No dobra, ale czy to...
Jak było rapować? Ja nie umiałem nigdy rapować tak, no dawaj, tak?
Bo to wymaga błyskotliwości.
I wiesz, jak się nauczyłem, jest takie ćwiczenie, żeby się nie zrymowało.
Mhm.
Czyli jest na przykład, chodźmy wszyscy razem w kupie, przyjrzeć się tej pięknej krowie. I teraz robimy to w rytmie. Ja już mam rym, ale muszę specjalnie zrobić, żeby taki nie było.
Tak, tak.
I nagle okazało się, że ten sposób ćwiczenia mnie absolutnie otworzył, no, czyli przez...
Tak. No dobrze, ale czy to oznacza, poczekaj Michał, bo tak trochę będziemy już puentować,
No tak, niestety.
że jak się myśli o improwizacji, która zazwyczaj jednak kojarzy się tak na pierwszy rzut oka z jakimiś takimi fajnymi słowami, pewną błyskotliwością, to
Błyskotliwością, żartem, ale też niepoważna taka, bo gdzie to dorosły człowiek będzie chodził i takie śmichy, chichy robił z siebie.
no tak, ale czy to znaczy, że tak naprawdę to jest w gruncie rzeczy tylko pozwolenie sobie, bo tak trochę z tej rozmowy mi wynika, że ona jest raczej pewną taką gotowością do tego, żeby być właśnie naprawdę spontanicznym, łapać, obserwować i reagować albo nie reagować, ale zauważać, tak jak powiedziałeś, i żeby traktować to, co się dzieje, jako ten materiał, z którym ja coś mogę zrobić, wziąć za to odpowiedzialność, a tak na dobrą sprawę te wszystkie regułki się same robią trochę?
Mhm. Trochę tak. Jeżeli opanujesz w głowie, zrozumiesz te dwie, trzy zasady, które tam funkcjonują, to potem one warunkują całe twoje zachowania, twój sposób myślenia i bycia. Ja gdzieś tutaj na początku w tych wygłupach, w którejś z naszych spotkań powiedziałem, jestem tu.
Mhm.
Ale jesteś tu? Bo teraz ja z tobą tu jestem.
Tak.
Ale mógłbym tu nie być, będąc na tym wykładzie.
No tak, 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 tak.
Na tym mógłbym...
Czy naprawdę jesteś...
Naprawdę jestem tu.
Okej. No dobra. To my naprawdę kończymy, Michał.
I jestem gotów. Tak, teraz tu.
Tak, także tutaj kończymy.
Tak, i kończymy i. Wcale nie kończymy, znaczy kończymy tu i...
Tak i coś dalej się oczywiście z tym wydarzy, ale nie teraz.
Okej?
Nie tym razem.
Nie tym razem.
Do zobaczenia.
Not yet. Not yet.
To był Gladiator.
Tak.